Magnificencjo, panie rektorze, Wysoki Senacie Uniwersytetu Rzeszowskiego, czcigodny księże biskupie, wszyscy szanowni państwo różnych stopni, różnych funkcji, od urzędów państwowych z panią wojewodą na czele, przez urzędy samorządowe z panią prezydent, z panem wójtem, wszyscy szanowni państwo, profesorowie tego uniwersytetu, szanowni studenci. Tytuł wykładu, który został mi powierzony przez pana rektora, wydaje się, że dzisiaj jest szczególnie ważny w dobie kłamstwa, które się rozlewa po świecie, kłamstwa, które przechodzi również przez Polskę i które rujnuje życie demokratyczne krajów europejskich i światowych, w tym również Polski. Kłamstwa, na które godzić się nie możemy. Dyskusja na temat wolności słowa, jej granic, ale też jej blokad. Dyskusja na temat wolności twórczości artystycznej, twórczości, a nie destrukcji, jest dziś szczególnie ważna. Ale do niej przejdę za chwileczkę, myślę w nawiązaniu również do rzeczy, które tutaj już padły. Ja chcę najpierw podziękować panu rektorowi za zaproszenie i za powierzenie tego wykładu, ale też podziękować za to słowo wstępne, to przemówienie wstępne, które spowodowało, że ja muszę trochę zmodyfikować swoją wypowiedź, bo pan rektor wiele rzeczy tam już powiedział. Tak, proszę państwa, nie ma wolności bez odpowiedzialności. I nie ma wolności na jakiejkolwiek płaszczyźnie życia człowieka i życia wspólnoty bez odpowiedzialności. Tak jak nie ma żadnego prawa, które nie byłoby skorelowane z obowiązkiem. I to pan rektor świetnie ujął w swoim przemówieniu. Zapominamy mówić o odpowiedzialności, zapominamy mówić o obowiązkach, skupiamy się na wolności i na prawach. Wolność bez odpowiedzialności to jest krótka droga do zniewolenia i to zniewolenie widzimy w wielu miejscach. Wolność słowa, do której za chwilkę jeszcze przejdę, która miała polegać również na prawie do kłamania, manipulowania całą dobę, to żadna wolność. To również krótka droga do zniewolenia i do konfliktów, które obserwujemy i które tak strasznie dają się we znaki nam wszystkim, również tym, którzy prowadzą uczelnie, troszczą się o ich byt. Dlatego bardzo dziękuję panu rektorowi za to słowo wstępne, dziękuję za podkreślenie różnych aspektów działania uczelni. Potwierdzam, wyniki ewaluacji Uniwersytetu Rzeszowskiego są znakomite i tutaj dla państwa moje brawa i myślę, że wszystkie brawa dla państwa za świetne osiągnięcia naukowe Uniwersytetu Rzeszowskiego. To tylko potwierdza, że nauka na najwyższym poziomie jest możliwa nie tylko w centrach wielkich miast Warszawy, Krakowa, czy innych, ale również w centrach wielkich miast, które nie są położone w jakimś, powiedzmy, ścisłym centrum Polski, ale dziś są na wschodzie Polski, w Rzeszowie, w Lublinie, ale również na zachodzie, w Zielonej Górze czy w Szczecinie. Nauka wszędzie może być uprawiana na bardzo wysokim poziomie i Uniwersytet Rzeszowski to udowodnił. Co do tej kategorii B, panie rektorze, to ja wiem, że pan rektor bez dokumentu nie chce o tym mówić, ale przecież pan rektor wie, bo panu rektorowi mówiłem, że przeglądałem odwołanie i uzasadnienie od tej kategorii B i uważam, że to jest głębokie nieporozumienie, tak jak jest wiele nieporozumień wokół drugiego i trzeciego kryterium ewaluacji. Dlatego mogę państwu powiedzieć, że jak tylko przyjdzie opinia Komisji Ewaluacji Nauki, to obecny tu minister edukacji i nauki przychyli się do odwołania uczelni i będzie to kategoria B+, prosta rzecz. Mogę to powiedzieć, bo ja podejmuję decyzję i ja czytałem to uzasadnienie. Tak, to jest prawda. Zmieniamy oceny ewaluacyjne, dlatego że szczególnie obiektywne jest pierwsze kryterium. Zmieniamy również po raz kolejny na początku przyszłego roku listę czasopism i wydawnictw punktowanych. Ta punktacja będzie zdecydowanie bardziej sprawiedliwa i transparentna. Po co jest Uniwersytet Rzeszowski? Tak jak po co jest Uniwersytet Zielonogórski, albo po co jest Katolicki Uniwersytet Lubelski czy Uniwersytet Szczeciński. Po to, żeby naukowcy tutaj pracujący mogli podejmować badania naukowe w różnych obszarach, a następnie chwalić się światu, bo za to też im płacimy. Chwalić się światu bez żadnych przeszkód wynikami swoich badań naukowych, a nie liczyć i przeliczać, kombinować liczby N, liczby takie, inne, oceny ekspertów, uzależnienia. To jest gorsze, proszę Państwa, niż ocena skoków narciarskich jeszcze w konkursie drużynowym. A tym się zajmowały uczelnie przez ostatnie lata w wyniku absurdalnej ewaluacji, którą jej zaserwowano przed laty. To zmieniamy. Będziemy to utransparentniać i zdecydowanie to, co pan rektor powiedział, ten obiektywny czynnik, czyli publikacje, a zatem ogłaszanie światu wyników badań naukowych. To jest to coś, co będzie najważniejsze w ewaluacji nowego okresu rozliczeniowego polskich uczelni. Proszę Państwa, rozpoczynamy rok akademicki 1 października 2023 roku. Gdyby ktoś, proszę Państwa, nam powiedział jeszcze 3 lata temu, 4 lata temu, że będziemy po okresie, w którym nie było nas na uczelniach przez długi czas, że tutaj również, no to jest zupełnie nowy obiekt, ale tu w Uniwersytecie Rzeszowskim również wiatr hulał na korytarzach, bo wszyscy siedzieli w domach z konieczności. I gdyby ktoś nam powiedział, że rozpoczynamy 1 października 2022 roku rok akademicki 22-23, w czasie, kiedy dosłownie kilkadziesiąt kilometrów stąd, dosłownie kilkadziesiąt kilometrów stąd jest wojna regularna, taka, jaką widzieliśmy na kartach historii, Niektórzy osobiście przed kilkudziesięciu laty w tej części Europy, to powiedział, to jest niemożliwe. Kiedy dziś rozmawiam z panią wojewodą na temat zadań, które wykonują wojewodowie, a ja byłem wojewodą 4 lata lubelskim, to jest zupełnie coś innego niż my robiliśmy jeszcze w poprzedniej kadencji. Liczba nieszczęść, problemów, kłopotów, kryzysów, które są dzisiaj do rozwiązania, jest przeogromna. Rozpoczynamy nowy rok akademicki 22-23 w czasie, który jest niezwykle trudny i trudny do przewidzenia również w najbliższych miesiącach. To są fakty. My tutaj w Rzeszowie, w Lublinie, na wschodzie Polski rozumiemy to, wydaje mi się, jeszcze lepiej niż ci, którzy mieszkają w centrum Polski bądź na zachodzie Polski, jeszcze lepiej niż społeczności Czech, Austrii, Włoch czy Niemiec, bo my to słyszymy, my to widzimy na własne oczy. I my wiemy, że z tym szaleńcem wyhodowanym przez Europę Zachodnią, bo przecież ktoś mu pozwolił na rozwinięcie się, nie ma żartów i dlatego trzeba podejmować wszystkie działania, które będą zmierzały do tego, żeby przeciwstawić się jemu, pomóc Ukraińcom i powstrzymać konflikt, który naprawdę wcale się nie zamyka. Wydarzenia choćby ostatnich dni. Wczoraj aneksja, pseudoaneksja Ukrainy, szaleńcze wypowiedzi na Placu Czerwonym, szaleńcze kłamstwa w Radzie Bezpieczeństwa ONZ, oparte zresztą na twicie, skrajnie nieodpowiedzialnym twicie jednego z poprzednich ministrów spraw zagranicznych. Wstyd dla Polski. Czy wcześniejsze wydarzenia, wycieki gazów Nord Stream 1, w Nord Stream 2 i to w dniu, kiedy otwieraliśmy Baltic Pipe, to są tylko ostatnie dni. Wydarzenia te można by było podzielić tak, że każdego roku byłyby jakimś wielkim zagrożeniem, a to jest tylko tydzień. W tym samym czasie, proszę Państwa, podejmujemy działania, które muszą wyjść naprzeciw tym wszystkim kryzysom. Przyjęliśmy budżet w ubiegłym tygodniu. Przedstawiliśmy go ostatecznie Sejmowi. Budżet, który po stronie przychodów ma 604 miliardy złotych. W porównaniu do 2015 jeszcze, kiedy to było około 290 miliardów, to jest przepaść. Ale budżet, który zakłada niestandardowe wydatki, ponad 100 miliardowe, na zwiększenie środków na obronę narodową, bo widzimy, co się dzieje. I zbroić się trzeba i cieszymy się, że również ośrodki zagraniczne dostrzegają ten fakt i piszą w tytułach Polska zbroi się na potęgę, bo tak trzeba. Chcesz mieć pokój, szykuj się na wojnę. Budżet, który zawiera niestandardowe wydatki w postaci rozmaitych tarcz, miliardowych, wielomiliardowych wydatków na wspomożenie obywateli naszego państwa, wszystkich nas, wszystkich tu siedzących również, w opłaceniu kosztów ogrzewania, kosztów utrzymania się w czasie zimy. To są dziesiątki miliardów złotych.
A pomimo tego, proszę Państwa, cieszę się i chcę to podkreślić, udało się, i tu szczególne słowa podziękowania dla pana ministra Sebastiana Skuzy, który jest dziś wiceministrem finansów odpowiedzialnym za budżet, ale był, jak świat nauki wie, przez długi czas wiceministrem nauki i szkolnictwa wyższego i rozumie potrzeby nauki i szkolnictwa wyższego. W tym niezwykle trudnym czasie wydatków niestandardowych udało się wyasygnować łącznie około 1,5 miliarda złotych zwiększenia środków finansowych z przeznaczeniem na podwyżki wynagrodzeń. To jest w dyspozycji i będzie w dyspozycji rektorów. Jestem przekonany, że jeśli wydarzenia, zwłaszcza te na wschodzie, pójdą w pozytywnym kierunku, to to nie będą jedyne środki na podwyżki wynagrodzeń. Póki co 1,5 miliarda złotych na ten cel. Udało się również, i tu pod kątem tego, o czym też była dzisiaj tutaj mowa, no może nie szpitala, bo jeśli chodzi o szpital, panie marszałku, to sprawa jest absolutnie obserwowana i można powiedzieć w jakiś sposób zawiadywana przez ministra edukacji i nauki, który doprowadził również do spotkania parlamentarzystów z panem premierem tu na Podkarpaciu i ona jest rozpatrywana w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, bo szpital uniwersytetowi jest potrzebny. Ja wiem, że Uniwersytet Rzeszowski może być stawiany jako wzór zwiększania kadr lekarskich, które są nam dzisiaj szczególnie potrzebne, bo były wieloletnie zaniedbania. I gratuluję tego panu rektorowi, wszystkim państwu, którzy ten kierunek lekarski tu uruchomiliście. Dziękuję przy okazji. Były tu podziękowania, proszę państwa, za wielką pomoc uchodźcom ukraińskim ze strony wszystkich, całego społeczeństwa, również społeczności akademickiej, również tego uniwersytetu. Bardzo za to dziękuję, ale dziękuję również za znakomitą odezwę, znakomitą odpowiedź na apel ministra edukacji i nauki, bo zaraz po rozpoczęciu tego etapu wojny rosyjsko-ukraińskiej 24 lutego zadbaliśmy również o studentów polskich, którzy studiowali na Ukrainie. Polskich studentów, którzy studiowali medycynę we Lwowie, w Iwano-Frankowsku czy w innych miejscach. I dziękuję bardzo, że ten uniwersytet przyjął ponad 30 polskich studentów medycyny, którzy studiowali na Ukrainie i tam już miejsca nie mają. Trzeba to podkreślać. Kilkuset takich studentów zostało przyjętych przez polskie uczelnie i za to bardzo dziękuję. Są pojedyncze przypadki jakichś problemów, jak to zwykle się zdarza, ale te przypadki też monitorujemy. Proszę Państwa, w tych trudnych warunkach tak to się przedstawia na przyszły rok. To, co dzisiaj jest pierwszoplanowym zadaniem ministra edukacji i nauki, to jest absolutnie stanie po stronie uniwersytetów i doprowadzenie ostatecznie do rozwiązania, które radykalnie zredukuje te absurdalne oferty wydatków na energię elektryczną przedstawiane na rok 2023. Ta sprawa była podnoszona na Radzie Ministrów, spotkała się z absolutną przychylnością Rady Ministrów. Wczoraj byłem w kontakcie z panią minister Anną Moskwą, która była uczestnikiem narady ministrów do spraw energii Unii Europejskiej. Zapadły tam pewne ustalenia, ale nas absolutnie niesatysfakcjonujące do końca. I chcę Państwu oznajmić, że absolutnie bez względu na to, co będzie zapadało do końca na szczeblu Unii Europejskiej, która dawno powinna zareagować na kryzys energetyczny, a nie robi tego, choćby redukcją opłat, absurdalnych opłat za CO2, co już samo tylko to w sobie obniżyłoby cenę energii o 30%. Bez względu na to, co będzie na szczeblu Unii, rachunki za energię elektryczną w uczelniach polskich, w tym również w Uniwersytecie Rzeszowskim, będą wielokrotnie niższe aniżeli te, które są oferowane dziś uczelniom w wyniku tego, co się dzieje na rynkach europejskich. Nie interesuje nas, że energia w Polsce jest i tak tańsza niż w innych krajach. Nas interesują rachunki, które będzie można po prostu zapłacić z pieniędzy, które przekazywane są z budżetu państwa i takie one będą. Taką gwarancję daję Państwu tutaj z tego miejsca wszystkim uczelniom w Polsce 1 października 2022 roku. W takich, proszę Państwa, okolicznościach przystępujemy do tego nowego roku akademickiego. Jak Państwo widzicie, niezwykle trudnych, ale też z odpowiedziami na trudności, które dają się przewidzieć w najbliższej przyszłości. Co będzie później? Módlmy się razem z księdzem biskupem, który tę modlitwę tutaj rozpoczął, żeby wszystko poszło po naszej myśli. Żeby tak było, proszę Państwa, musimy być praworządni. Spór o praworządność formalną i materialną to spór blisko dwuwiekowy. To w Niemczech wymyślono tą koncepcję Rechtsstaat w niemieckiej kulturze prawniczej, von Moll i Stahl, i spierały się te koncepcje materialnej i formalnej koncepcji państwa prawa. Ta formalna stawiała na działania wyłącznie na podstawie przepisów prawa, bez względu na to, co one zawierały, a ta materialna mówiła: ok, ale tu jeszcze trzeba pewnej treści. Tylko państwo, które chroni wolności i praw swoich obywateli i ludzi mieszkających w tym państwie, może mieć miano państwa praworządnego. Co nie oznacza, że mówimy tylko o wolnościach. Dalej trzeba stawiać na początku, na ten pierwszy fundament, działanie organów władzy publicznej wyłącznie na podstawie przepisów prawa i w granicach przez to prawo określonych. Tylko że ta treść jest niezwykle ważna. W tej treści chodzi również o to, pośród różnych postulatów, które tam są formułowane, żeby gwarantować wolność słowa i wolność twórczości artystycznej. Dlaczego? Nie ma demokracji bez pluralizmu. Cóż to za demokracja bez pluralizmu? Może taką by chciała pani von der Leyen, która tłumaczyła społeczeństwu włoskiemu, że nie może wybrać prawicowego rządu, bo jak nie, to ona użyje środków i bata, które stosują w stosunku do Polski. To jest demokracja? To jest pluralizm? Co to ma wspólnego z pluralizmem i z demokracją? Co to ma wspólnego z wolnością wyrażania poglądów, również tych politycznych? To jest demokratyczna Europa?
To jest Unia Europejska, która jest nam absolutnie konieczna i potrzebna, ale ona musi wrócić na tory praworządności, wolności słowa i pluralizmu. Nie może być tak, że dobre i zgodne z prawem jest tylko to, co jest lewicowe, a to, co jest prawicowe i chrześcijańskie, najlepiej wysadzić w powietrze. I kto się za tym opowiada, to już nie jest absolutnie demokratyczny. To jest skandal. I dobrze, że pani von der Leyen ten skandal ujawniła, że była tak szczera, że już teraz nie musimy się domyślać, o co chodzi. Po prostu słyszeliśmy. I naszym obowiązkiem jest nawoływać do tego, żeby na nowo w Unii Europejskiej zapanowała praworządność, pluralizm w pełnym tego słowa znaczeniu i demokracja w pełnym tego słowa znaczeniu, która tam jest zlikwidowana. I na to pozwolić nie możemy, bo powtarzam raz jeszcze, Unia Europejska jest nam potrzebna, a my jesteśmy potrzebni Unii Europejskiej i tak pozostanie. Wolność słowa, proszę Państwa, tak jak wolność twórczości artystycznej, tak jak w ogóle prawa i wolności człowieka i obywatela, za wyjątkiem drobnych zupełnie przypadków, podlega ograniczeniom. Żadna wolność, żadne prawo, poza prawem do godności, nie podlega ograniczeniom. Nawet prawo do życia w konkretnych warunkach podlega ograniczeniom. Tak samo z wolnością słowa, tak samo z wolnością twórczości artystycznej. Według artykułu 54 Konstytucji wolność słowa to wolność wyrażania swoich poglądów. To jest powiązane, proszę Państwa, z zapominanym często artykułem 25 ustęp 2. Tam ustawodawca konstytucyjny stwierdził, że państwo zachowuje swoją bezstronność światopoglądową, filozoficzną i religijną, ale, i o tym zapomina świat lewicy, ale gwarantuje każdemu, każdemu prawo do ich głoszenia tych poglądów, światopoglądu religijnego i filozoficznego, także w życiu publicznym. Bezstronność nie oznacza promocji ateizmu czy agnostycyzmu. Bezstronność oznacza bezstronność, a każdy, także w życiu publicznym, ma prawo głoszenia swojego światopoglądu, swoich przekonań światopoglądowych, filozoficznych i religijnych. Na tym też polega wolność słowa i pluralizm, i demokracja. Nie można nikomu tego zabronić. Polega na pozyskiwaniu i rozpowszechnianiu informacji przynależnej każdemu. Informacji. Czy wolność słowa, mówiłem już o tym na początku swojego wystąpienia, oznacza prawo do kłamania? Oznacza prawo do manipulowania? Oznacza prawo do oszukiwania? Na czym zbudowane jest dzisiejsze nieporozumienie, najdelikatniej rzecz ujmując, albo w ogóle brak zrozumienia rzeczywistości przez naród rosyjski? Na totalnym kłamstwie, które mu się serwowało i sączyło mu się do głowy przez kolejne miesiące i lata. Dzisiaj Rosjanie, którzy się budzą Którzy widzą, jakiej manipulacji i kłamstwu byli poddawani, nie wierzą w to, co się dzieje na Ukrainie. Wierzą już w to ci żołnierze, którzy stamtąd mają szansę wrócić. Ale dalej naród rosyjski wierzy, bo został okłamany perfidnie. Więcej. Niestety, w wyniku manipulacji i kłamstwa również część społeczności Zachodu wyraża takie stanowiska, jakby miało rozumieć Putina i Rosję. To też jest efekt manipulacji i kłamstwa. Część naszego społeczeństwa, które podlega jakimś oddziaływaniom mediów społecznościowych ściśle związanych z agenturą rosyjską, mówi podobnym językiem. To jest efekt kłamstwa. Wolność słowa na pewno nie oznacza prawo do kłamania. Na pewno nie oznacza prawa do oszukiwania i na pewno nie oznacza prawa do manipulowania. Gdyby tak było, to demokracja byłaby czymś zupełnie nieużytecznym. Ma swoje ograniczenia, ale ma też swoje blokady. Przeczytam Państwu fragment wystąpienia pana profesora Wojciecha Łączkowskiego sprzed 20 dokładnie lat. W 2002 roku wygłosił profesor Łączkowski wykład inauguracyjny w Katolickim Uniwersytecie Lubelskim pod tytułem Praworządność właśnie. Mówi profesor Łączkowski tak. Powtarzane jest pytanie Piłata, powtarzane na sądzie nad Jezusem Chrystusem. Co to jest prawda? Współczesny człowiek jest powstrzymywany od wyrażania sądów wartościujących, co prowadzi do skrajnego relatywizmu. Posługując się nowym, sztucznym językiem, zabraniającym używania różnych słów, nawet jeśli wyrażają one jakieś pojęcia. Pełne respektowanie tej zasady według profesora Łączkowskiego może prowadzić do problemów odróżniania dobra od zła. Na przykład kapłanowi poruszającemu problem grzechu lub każdej religii można by zarzucić porzucanie politycznej poprawności. Na razie brzmi to groteskowo, ale sankcje stają się coraz bardziej surowe. Grożą ostracyzmem i społecznym, i utratą pracy na uniwersytetach. Relatywizm staje się więc poważnym zagrożeniem dla demokracji. Mówił to profesor Łączkowski 20 lat temu. Przez te 20 lat mnóstwo się zmieniło. Już się nie mówi o poprawności politycznej. Zastąpiło się to pojęcie pojęciem tak zwanej mowy nienawiści. Wszystko, co nie pasuje światu lewicowemu, nazywane jest mową nienawiści. Bez podstaw prawnych, ale już niestety z niektórymi orzeczeniami niektórych sądów, które się na to powołują. To jest właśnie to, o czym mówi profesor Wojciech Łączkowski. Mówił o zagrożeniu dla prawdy, zagrożeniu dla życia, dla rzeczywistości, o relatywizmie, które zakazuje odróżniania dobra od zła, bo ktoś tak chce.
I przejdźmy, proszę Państwa, do wolności twórczości artystycznej. Ona uregulowana w artykule 73 naszej Konstytucji wyrażona jest w sposób bardzo, bardzo prosty. Gwarantuje każdemu wolność twórczości artystycznej ustawodawca konstytucyjny, badań naukowych oraz ogłaszania ich wyników, wolność nauczania, a także wolność korzystania z dóbr kultury. Co to jest wolność twórczości artystycznej? Czym ona się różni od wolności słowa? Jaka jest zależność między wolnością słowa a wolnością twórczości artystycznej? Myślę, że pisze o tym najlepiej i najdokładniej pan profesor Garlicki, który w komentarzu napisał tak. Wolność ta jest blisko związana z wolnością wyrażania poglądów z artykułu 54, z wolnością słowa. I można ją uznać za szczególną formę realizacji tej wolności. Zatem wolność twórczości artystycznej nie jest oderwana od wolności słowa. Ona jest szczególną treścią czy szczególną formą tego przepisu z artykułu 53, czy wolności wyrażonej w artykule 54, szczególną formą realizacji wolności słowa. Dlaczego o tym mówimy? Dlatego, że zarówno wolność twórczości artystycznej, jak i wolność słowa w świecie dzisiejszym, świecie wolnym, wolnej Polsce są bardzo ważne i muszą być chronione, ale nie mogą być fetyszyzowane. Mowa o wolności twórczości artystycznej. Coś się tworzy. Tworzenie zawiera coś dobrego samo w sobie. Nie o wolności destrukcji artystycznej. Cóż wspólnego z tworzeniem i ze sztuką, czyli z czymś coś piękne i dobre z definicji. Ma darcie i palenie Biblii, albo podcinanie gardła kukle, bardzo podobnej do osoby publicznej dzisiaj piastujące funkcje kościelne. A niestety sądy w swoich orzeczeniach powoływały się na wolność twórczości artystycznej w swoich uzasadnieniach i to powołując się na wolność twórczości artystycznej. Nie może tak być. Sztuka to dobro i piękno. Wolność twórczości artystycznej jest świętem, tą wolnością w demokracji i w państwie wolnym, ale nie może sprowadzać się do destrukcji, do fetyszyzowania, do gloryfikowania chamstwa, brutalności, agresji tylko po to, żeby komuś dokuczyć. I to trzeba też zrozumieć w dzisiejszym świecie, patrząc również na to, co się dzieje na wschodzie, co się dzieje za naszymi granicami wschodnimi, bo kłamstwo i destrukcja do tego właśnie tam doprowadziły. Chcę zakończyć, proszę Państwa, cytatem z Gustawa Zagrobelskiego, byłego szefa włoskiego Sądu Konstytucyjnego, który w 2009 roku opublikował następującą definicję demokracji. Demokracja to ustrój ścierania się opinii i poglądów przy wzajemnym poszanowaniu dla osób te opinie i poglądy wypowiadających.
Dlatego tak ważna w demokracji jest ochrona prawdy i tak ważne jest zwalczanie wszelkiego kłamstwa. Kłamstwo w demokracji jest szczególną zbrodnią, być może jeszcze bardziej szkodliwą niż przemoc, bo tę przynajmniej widać. Nie będzie demokracji w Europie bez pluralizmu. Nie będzie demokracji w Europie i w Polsce bez ochrony prawdy i bez zwalczania manipulacji całą dobę, fałszu, kłamania i oszukiwania społeczeństwa. Dziękuję bardzo.